Good morning, Kambodża. O, znowu późno się położyłem, druga godzina. Człowiek coś robi w tym komputerze i tak przestawia się. Przestawia się, w kółko przestawia się, a rano i tak budzik zadzwonił. No bo trzeba dzisiaj jednak iść. Wczoraj nie byłem, byłem chory. <coughs> Dzisiaj jest lepiej. Trzeba iść na tą siłownię, nie? A teraz co ja mam kupić? Dzisiaj, dzisiaj trzeba już kupić tak. A, sos sojowy. Sos sojowy trzeba kupić. Płyn do mycia naczyń. Papier ścierny. I chusteczki. I chusteczki higieniczne. Trzeba w końcu zacząć robić pomału zakupy, ale tu się chyba jakiś bałagan zrobił. Jak na dworzu. Wczoraj nawet trochę popadało. Dzisiaj niebo pochmurne jest też. Zobaczcie, co to. Jesień idzie, czy co? Nawet trochę chłodniej. Mm, ale rośnie duży liść. Trzeba znowu podlać. Tu trzeba zamieść, kurde, tylko kurzu się zbiera. Dużo tego. Bardzo się kurzy. A, chciałem do kasku przykleić. Słuchajcie, ten, tą zaczepkę taką na, e, na kamerę, ale zastanawiam się, czy do kasku, czy zobaczę, czy nie do, do motorka gdzieś tam. E, dobra. Standardnie. Też wczoraj na noc jeszcze taki głodny się zrobiłem, że na noc jadłem jajeczko. Słodkiego mi się znowu, znowu chce. Znowu coś organizm czuje, że brakuje słodkiego, nie? Ale nic nie kupuję, żadnej czekoladki. Muszę wytrzymać to, wiecie? Bo jak tylko raz posmakuję, to będzie pozamiatane. Znowu wciągnę się w tę czekoladkę i znowu przyjdą kilogramy do góry. Dobra. Niech się gotuje, ja idę się, a jeszcze zaraz wodę na kawę wstawię. Idę się najpierw umyć. No dobra, słuchajcie, jadę na tą siłownię. Tym, tym bardziej, że wczoraj mnie nie było. Za, za karę, dzisiaj i jutro. Nie ma dnia wolnego, nie? Wczoraj byłem trochę chory i Nie miałem siły, nie? Trzeba było troszkę odpocząć. Ale dzisiaj, jutro za to yy, lecimy. Dobra. Trening zakończony. Nie było dzisiaj dużo ludzi. A my jedziemy do sklepików, czyli do T T. Najprawdopodobniej. A po drodze jeszcze na Kokoska. Uuu, wykończony. Trzeba znowu, znowu trzeba umyć ten buczek, się tak kurzy. <coughs> Przyjadę, to od razu prysznic. Motork. Prysznic motorka robimy. Dobra. Płyn do mycia naczyń i papier ścierny kupiony. Teraz jeszcze zostały mi chusteczki higieniczne. Eee... I sos sojowy, ale to chyba tam podejdziemy. Dobra. Idę zobaczyć tam, może będzie. Z ciekawości. Może akurat na tym bazarku. Czym? No, uwaga. Uwaga, trzeba się, no, przebić na drugą stronę. Słuchajcie, ulicy. No to udało się. I sosik sojowy. I, i chusteczki są w tym samym. The same?
No, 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 no. This I find this one.
Different. Yeah, yeah, yeah.
This one. But you take the
Yes, okej, okej, okej. Mhm. Tak, ja potrzebuję całą paczkę. No i udało się w jednym miejscu. Haha. Czyli zabierzemy i jedziemy do domku zaraz. Umyć ten buczek. Dziewczyna nie miała na miejscu całej paczki, więc motorkiem pojechała gdzieś do miasta specjalnie przywieźć mi całą <laughs> paczkę. Nie wierzę, bo tu zostały na miejscu tylko, tylko dwie paczuszki, nie? A ja chcę, a ja chcę całą sztangę tego papieru, nie? No to wsiadła na motor i, i, i pojechała, no. <laughs> Nie wiem, chyba będzie trzeba zaprosić na <laughs> do gotowania. <coughs> Żartuję już. Przestańcie mnie tu podpuszczać też. Czasami i jakieś takie podteksty, bo to jest tylko do gotowania. Do niczego więcej, ale następnym razem nie wiem. Trzeba będzie wymyślić jakiś inny casting. Eee, tylko właśnie podpowiedzcie mi, jak, na co na przykład, nie wiem. Na sprzątaczkę może następnym razem. Jak, jak zamiata, czy dobrze, czy, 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 czy kurze ładnie wytarte, nie, czy nie. Czy tak jak ja na przykład, nie, zeszyt leży na stole, to nie przesunie, tylko tak dookoła wytrze, nie, kurze, no. To jest wszystko ma znaczenie, nie, słuchajcie, także Ranking z gotowaniem się kończy, ale może się zacznie inny. Obserwujcie uważnie kanał, wbijajcie, lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. A hejterów niekoniecznie, nie? No wiecie, delikatne jakieś takie tam uszczypliwości mogą być, nie? Ale hejterom mówimy stanowczo nie. Zobaczę jakiś wpis gorszy, natychmiast usuwam, nie? A jak będzie upierdliwy, to będę blokował. Także wiecie, u mnie nie ma za dużo hejtu, nie? Coś tam troszkę, ale bez przesady, nie? No. Zobaczcie, tutaj, tutaj jest też troszkę gosposi by się znalazło, nie? Zmywają naczynka, ale ładnie pachnie coś tutaj. Coś tu ładnie, ładnie pachnie. Tu taka jadłodajnia dla tych miejsc, miejscowych. Na razie pusto, chyba już pojedli. Babcia coś tam, babcia coś tam ma. Coś tu ma do zjedzenia, ale to już wszystko zjedzone chyba. Jakieś pozostałości ud, udka w kurczaku zostały, ale chyba jedli śniadanie. Taki mniejszy, trafiłem tutaj na taki mniejszy ryneczek. Dosyć daleko ode mnie. E, po drugiej stronie miasta, można tak powiedzieć, nie? <laughs> Jedzie, jedzie, jedzie z paczuszkami, jedzie. <laughs> No, przywiozła, dobra. Możemy zabrać chusteczki higieniczne. <coughs> Mały bazarek, ale koło takiego marketu fajnego, co można wszystko dostać. Także po drugiej stronie ulicy mówię, wezmę. Dobra. I jest pakiecik. O, okun. <laughs> O, idziemy. Idziemy zapłacić teraz. I jeszcze.
Eleven thousand riel and two thousand total thirteen thousand riel.
Mhm. Okej. Okej.
You need the plastic bag or you?
A yeah, please. Słuchajcie, bardzo miła dziewczyna. Będzie trzeba tu częściej przyjeżdżać po zakupy, bo następnym razem powiedziała, że mi zrobi lepszą cenę. A co my tu mamy? A tu znowu jakieś te świneczki, prosiaczki. Ale to jest yy, na jakiś tam chyba ten chiński, yy, nie wiem, o co chodzi, ale to chyba już było. A może i nie. Ładne też kawałki mięska, ale już muszki wchodzą w to, nie? Tu tak samo. Ale to jest chyba wołowinka, to jest wołowina. Wołowinka. Babcia niezbyt zadowolona. Także idziemy dalej. Tu też, tu kurczaki, jakieś kaczki, kaczki, roślinki. Ach, się babcie cieszą tam. Babcie się cieszą. O, tu mamy też, ale to w miarę ładnie wygląda, ale nie, nie ryzykujemy, nie? Nie ryzykujemy.
Idziemy to odstawić. Tam, to jest ten sklepik. Fajny. Wszystko tam jest, nie? Takie przy A G D, o, takie nie A G D, tylko no, takie gospodarstwa domowego, użytku, różne rzeczy. Po drodze, mówię, przyjadę do... Yes? Five minutes? Five minutes? Oh. To mówię, po drodze przyjadę do, do fryzjera, niech mi trochę tam z tyłu poprawi. To trzeba opłukać, nie? Brudny nie jest, tylko to jest wszystko tak okurzone, że... Niektórzy powiedzą, jedź na myjnię przecież, przecież co to grosze kosztuje. A mi nie chodzi o to, żeby grosze, ale ja chcę też coś zrobić, a nie, żeby ktoś za mnie coś robił. A co ja będę robił? Ja muszę mieć jakieś zajęcie też dodatkowo, nie? Ja mam dwie ręce i też potrafię opłukać motorek. <laughs> Ludzie, weźcie się do roboty. <laughs> A nie po myjniach jeździcie. No. I jak nówka. Jak nówka. No dobra. Wszystko, co chciałem na razie, to kupiłem. Płyn do naczyń, sos sojowy taki sam, papier ścierny, chusteczki. Także teraz pod prysznic. Natychmiast. A później kawka. Jedziemy z koleżanką do sklepu po telefon. Muszę kupić telefon drugi, bo coś szwankuje i lepiej mieć jeszcze jeden w razie czego, bo e, tutaj do kolegów od komputera, nie? Także fajne chłopaki tam jakąś cenę mi też dobrą zrobili. I idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Chodźcie z nami. Jak ona usiadła na tym skuterze? <laughs> Nie wierzę, nie wierzę. Bokiem. <laughs> No, normalnie się siedzi prosto, nie? Ona usiadła bokiem. A zobaczcie, jedziemy tu po drodze, jak pięknie znowu kwitną na, na fioletowo te kwiaty, nie?
Coś wspaniałego. Dobra, jedziemy po ten telefon. No to przyjechaliśmy z tej okazji do tej znanej <laughs> restauracji, żeby coś zjeść z tego tytułu, nie? I teraz koleżanka coś wybiera, bo ja nie wziąłem okularów, nic nie widzę. Niech wybiera, bo ja chcę kurczaka zjeść i... A co tam będzie, gdzie, jak, co, to tam jest obojętne. Ja muszę zjeść kurczaka. Sinun, say hello. <laughs> No, poczekamy. No, trzeba poczekać, niestety. Tak, żeby się nie przejeść, nie? Coś tam, coś tam wchodzi delikatnie, nie? A specjalnie powiedziała, żeby, żeby bez panierki, nie? Bo mówię, za dużo tej panierki tutaj dają do, do tej piersi z kurczaka. I rzeczywiście, bardzo mało panierki, tylko delikatnie, nie? Także dostałem praktycznie piersi z kurczaka same. Świetnie, nie ma to jak rozmawiać po khmersku, to można wszystko wytłumaczyć. <laughs> Smacznego. Jeszcze po piwku, potem wypijemy i pojedziemy. Dobra. Wypijemy po jednym piwku jeszcze i odstawimy Sinun do domku. O! No dobra, to wychodzimy z tej, z tej knajpy. Jedziemy odwieźć Bulinkę do domu. A potem, nie wiem, zobaczymy. Idziemy spodenki oglądać. Jeansowe. Bo koleżanka wie wszędzie, gdzie co jest i nie muszę szukać nigdzie. No. Idziemy obejrzeć. Łomatko, ile tutaj ludzi. Jeszcze tutaj nigdy nie byłem. I am here first time, you know?
Before?
No, not before. I am first time here. Ale zobaczymy, no może faktycznie będą. O. This is short also?
បងមានអាខ្លីខោខ្លីៗអត់អូ no just
No? Maybe, maybe there. Widzicie, tyle tego tutaj jest. Tam muszę kupić spodenki, kurczę, jeansowe. Ale fajne koszulki są. Może tu mają. Jest trochę jeansów. Okazuje się, słuchajcie, że yy, spodenki na Chińczyków tylko są, czyli rozmiary takie, wiecie, nie? X X S. Same malutkie.
No.
Same malutkie. For, for small people, you know. <laughs> Nie ma na big man spodenek. Przynajmniej tutaj, nie? Wszystko rozmiary chińczykowe. Ne? Dla krasnali. No ale dobra, koleżanka tu prowadzi, może gdzieś znajdzie, nie? No szybko się dogaduje tutaj do parę słów i już wszystko wiadomo, gdzie, co i jak. Ja bym tu spędził pół dnia, kurde, w tej.
Ale jest tu hot. Ciepło jest tutaj. Przeprowadza mnie przez jezdnię za rączkę jak dziadka <laughs> starego. <laughs> Cały czas, żeby tylko nie wpadł pod samochód. Za, za rączkę, jak, jak dziadka holuje przez ulicę. <laughs> Matko święta. Koniec świata. Idziemy do banku. <clears throat> Idziemy do banku. Zobaczcie, jaki duży bank. O, uwaga. Zmienić tą telefon, aplikację na telefon. Dobra, chyba tam, chyba nie wolno nagrywać tam, nie? No nie będę nagrywał teraz już. No dobra. Wychodzę z banku, załatwione. Trzeba było tam poprzemieniać trochę, poprzemieniać i wszystko gotowe w nowym telefonie. A w starym musiałem usunąć nawet tą aplikację, nie? Także nie można mieć w dwóch telefonach. Szkoda, no, bo czasami... Ale to nic, jak w razie czego to się zmieni z powrotem na ten albo na jakiś inny, nie? No ale jest załatwione, dobra. No dobra, tak mówicie, że mało jem. No to... No to do, dorzuciłem trochę szczypiorku więcej. <laughs> Troszkę, troszkę szczypiorku więcej do tego obiadu. No, dobra, niech wam będzie, no. Więcej będę jadł teraz. <laughs> Szczypiorku. No dobra, słuchajcie. Dżinsy kupione. <clears throat> Telefon też kupiony. Znaleźliśmy w końcu te dżinsy, ale po drugiej stronie ulicy, nie? Tam były też fajne sklepy i naprawdę fajne shorty jeansowe, nie? Króciutkie, takie fajne, tutaj na lato teraz. No muszą być jakieś na zmianę w razie czego, w razie jakiegoś wyjścia. <laughs> I co chciałem mówić? Koleżanka odstawiona do domu, obiad zjedzony, podziękowanie dla koleżanki za to, że pomogła mi znaleźć dżinsy. No i tak samo telefon, nie? Bo za pierwszym razem mm, tam u dziewczyn to nie było tych modeli takich, musiałem się zastanowić, ale pojechałem tutaj do, do chłopaków, pojechaliśmy do chłopaków, tutaj gdzie kupowałem ten komputer i fajnie jeszcze taką nawet atrakcyjną cenę zrobił mi menadżer w związku z tym, że kupiłem komputer nie wcześniej. Także telefon kupiony, trzeba było wszystko przełożyć do drugiego telefonu. No, zwykły Samsung, to chodzi o to, wiecie, tutaj te promienie U V, te stary telefon jakoś dziwnie reagował, czasami go wpinałem pod yy, do motorka, nie, żeby G P S patrzeć, gdzie jechać, no i, i bardzo się nagrzewa, bardzo się nagrzewa i szkoda mi było, bo zaczął już coś tam się zacinać, a wiecie, aplikacje z polskie, tam te różne, nie, no to lepiej, lepiej, żeby on działał, ten telefon, nie, bo nie można tutaj sobie na miejscu założyć yy, yy, aplikacji bankowych polskiej, bo musi, jest tylko na, do trzech urządzeń, ja mam chyba na trzech urządzeniach, ale nie mogę zmienić tego poza krajem, no i Zamieszkania, to trzeba robić. Jakoś tak wiem, że to jest na miejscu muszę robić, a że nie mam kontaktu telefonicznego, także infolinia i to wszystko wiecie, nie? To by zaraz setki dolarów poleciało. Także schowałem po prostu tamten telefon, a, a do takiego użytku codziennego kupiłem najzwyklejszy Samsung tutaj o. Najzwyklejszy telefonik. Chodzi, chodzi, to ma być tylko do dzwonienia, ewentualnie tu do, do jakiejś aplikacji, nie? I, i tyle. Także to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam oczywiście jeszcze raz wszystkich do subskrypcji, do lajkowania. Nie wiem, co jeszcze wymyślę. Podejrzewam, że jeszcze czymś trzeba będzie was zaskoczyć, nie? <laughs> Nie, nie może być nudno, nie? Ale chodzi o to, żeby był jakiś tam delikatny podtekst, nie? Charakter miał taki, yy, wiecie jaki. Ale ogólnie chodzi o, o zabawę, o atrakcję, nie? Wbijajcie na kanał, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, elo!
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.